No idę się przywitać. No.
No. No, cześć, siemano.
Cześć, siemano, witajcie.
Ale nie kradnij mi przywitania, cię, cię, ciebie proszę.
Dobrze. To witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Eee,
A na pewno nagrywasz?
tak, na dwieście procent. Ale
Nie wiem. A więc okej.
<sighs> to, o, to jest pytanie, nie?
Gra się zaczęła. Pora na wpierdol.
Ja na pierwszej nocy nawet chyba kamer nie muszę używać.
Ej, faktycznie nie mogłeś ruszać Foxym. <laughs>
No. Właśnie.
No to bardzo przepraszam ciebie, że cię wyzywałem.
No. No. No, bardzo przyjmuję przeprosiny. A teraz mi powiedz, jak ty będziesz ruszał? Czy od razu do mnie?
Nie wiem.
Ale bylem cię widział.
<laughs> Wiesz, to ogarnę, jak to działa. A, muszę czekać teraz ogólnie.
No musisz czekać. Ile tam masz sekund?
Mm, jeszcze dziesięć. A co? A co pytasz? Tam idzie ci pilnowanie. Że...
Bardzo dobrze. A ty idziesz kamera po kamerze, czy od razu do mnie?
Nie wiem, a co, już znalazłeś moich przyjaciół?
Właśnie nie chcę wchodzić na kamery, bo nie wiem, coś ty zrobił.
<laughs> Ale nie no, możesz używać, możesz używać kamer, tylko nie za długo.
<laughs> Ja chcę być pewien, że zaraz mi tu nie wparujesz. Kurde, znikąd.
Dokładnie.
Coś, coś, coś kombinuje.
Dokładnie.
Tylko co ty kombinujesz, ty?
Coś robię, ale nie wiem co. A ty wiesz, co robię?
Właśnie widzę. Właśnie nie widzę <laughs> i nie wiem.
No zobacz.
Teraz mi się przed drzwiami pojawisz i tyle będzie.
Dokładnie.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Dum, dum, dum. Chciałem po niego.
Hehehe. Hehehe. Panikujesz?
Ja? Nie. Przewidziało ci się.
Nie wcale.
Da da dum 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 da dum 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 diddy dum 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 diddy dum
Ej, zacięło mi przez chwilę. Ej! Ej, zamykaj!
<laughs>
dum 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 dum.
A jak panikuje. Zaczyna się zabawa.
No bo ja nie wiem, jak ty nimi będziesz chodził.
Zabawa się zaczyna.
Dobra, teraz mam na chwilę spokój. Będę patrzył na razie tylko na Chikę. Ej, co jest? Ej, czemu ja jej nie widziałem?
Ona w oknie była.
Ale ja jej nie widzę.
No to zaświec se, no, jak nie widzisz. <laughs> Dobra, stary.
Ale... Nie. Nie. Przecież to jest oszustwo, ty. Przecież ty ją widziałeś.
Jak jej nie widzisz? Ona była w oknie.
Ale ja jej nie widziałem.
No to świeć czasami, no, w drzwi.
Ty, ja, ja to na nagraniu sprawdzę, nie? Ja, ja nie widziałem.
Ej, ty musiałeś ją widzieć, ja za każdym razem widziałem. Już w pewnym momencie nawet nie świeciłem w drzwi.
No ja też nie świeciłem, ale ty ją zawsze widziałeś, jak nie świeciłeś, nie?
No właśnie, nie wiem, może teraz to działa inaczej, nie wiem. Po prostu świeć.
Dum dum dum
Ale to ci działa dosyć.
diddy dum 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 diddy dum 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 dum.
Co? Gdzie ty jesteś, ty? Bo ja się zaczynam martwić. <laughs> Nie, jak jeszcze raz mi wyskoczy w Chica znikąd, nie? To ja się wkurzę.
No to uważaj na drzwi, nie?
No jak jej nie widzę, ty. O, te... A mus... Aha, faktycznie nie widać, ty. Wcale.
No nie wiem, na początku też tak miałem, że nie widziałem wcale, musiałem dopiero zaświecić, a później jakoś widziałem, nie wiem.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddy dum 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 diddy dum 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 dum.
Para pa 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 pa. No. Ale ty nie świeć tak światłami.
Dobra, po niego będę widział go ze Chicą.
<laughs>
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddy dum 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 diddy dum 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 dum.
Co, idziesz z nim już?
Nie panikuj, Ciapek. Nie pamiętasz, jaki długi jest cooldown na to?
Pamiętam. Ja nie, ja się boję, że ty tam w, w cieniu stoisz tą Chicą, nie?
Nie, nie stoję. Nie bój się. Jeszcze bardzo długo muszę poczekać. trzydzieści sekund.
Na Chikę?
Tak.
Tak! Nie. Ja nienawidzę jak...
Ej, weź tak nie świeć i po prostu popatrz na drzwi.
się...
O, fuck, mikrofon mi się zepsuł. O no, no. Weź.
Ale ja jej nie widzę, ty.
A teraz widziałeś.
Co?
Bonniego.
No bo nie go widzę, Chiki nie widzę, tylko muszę zapalać światło.
A teraz pójdź w okno.
Aha.
A teraz widziałeś?
Nie widziałem, dopiero światło zapaliłem i ją widziałem.
A to nie wiem, może ty masz... A to ciemno masz za oknem bo... bardzo?
No. Ja tam...
A to...
Jak mam tam ten cienie, cienie, nie?
Dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
To on jest już od razu. A po, jak ona stoi, to jest tak samo, jakby jej tam nie było.
Aha.
Czaisz. Ten cień jest taki sam.
To nie czaję.
I nic nie widzę.
Ciapek, to się jeszcze nawet się ze sceny nie ruszymy, a ty dalej świecisz. No nie świeć tak tymi, nie ma jeszcze jej tam, kurwa typie.
A jak będzie?
No to jak będzie, to zobaczysz ją w oknie.
To mi nic. Nie będę jej widział w oknie, jak nie zaświecę. Chłopie, ja, ja jak, jak zaświecę, to ją dopiero widzę, ty.
Ale Bonniego zauważysz.
No bo po niej stoi przy drzwiach, przed drzwiami.
Ciapek, używaj kamer czasami.
Po co?
No nie wiem, żebyś sprawdzić, gdzie oni są na przykład.
A ja od razu myślę, że ty do mnie wparujesz i tyle będzie z tych kamer.
Nie, ja się z tobą bawię. Jak świeci, kurwa. Ja się z tobą bawię.
Przez chwilę myślałem, że Bonnie już tu stoi, jak wydajesz te dźwięki, nie?
Nie, te taunty mogę używać ten, niezależnie.
Da da dum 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 da dum dum diddly dum dum
Od tego, no.
No ja używam ich, zależy.
dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Czasami jak wszedł, czasami jak nie. O matko. Dobra, gdzie jest Chica?
Chłopie, cooldown jest gigantyczny w pierwszej nocy. Czego ty oczekujesz?
Wiem. Kto to tu idzie, ty?
Co jest?
Ty widzisz go?
Eee, to nie powinno tak być. Co jest?
On może zginąć? Nie?
Nie, to e, tego nie powinno być w tej grze ogólnie.
To jest Edzio ogólnie. Jeee.
O mój Boże. Dobra, startłem. To będę już mógł. <laughs> Ale ty nie świeć aż tak, Ciapek, na kamery se spójrz.
Ale na kamerach też dużo prądu złazi.
Czasami. Ale no jak świecisz co sekundę, to, to, to no trochę więcej zużywasz, wiesz? Więc polecam.
Jeszcze jakbym, jakbym, jakbym ją widział bez świecenia, to już w ogóle by było pięknie, ty.
Spójrz na kamerę, gdzie Chica? Chica może być na kam... Mogę ci powiedzieć.
A ja wiem, gdzie jest Chica, bo widziałem na kamerach.
Gdzie?
No, na korytarzu jest.
No, no to póki... Tak ci polecam sprawdzić raz na jakiś czas, czy jej tam nie ma, czy nie zmieniła lokalizacji.
Widziałem ją przez chwilę. O.
No to już nie ma jej tam, gdzie była wcześniej. Teraz jest trochę bliżej ciebie, bliżej twojego serca.
A, dobra, wiem gdzie. Coś klikałeś, nie? Słyszałem.
Nie, nic nie klikałem.
No to słyszałem. A, tu jest, dobra. Jest.
<laughs> Ej, czemu ty... Ty idealnie jak w Bonnie wychodzi, otwierasz drzwi. Skąd ty wiesz, kiedy on wychodzi?
No wyczucie.
No wyczucie, kurwa, typie.
Ile tam Foxy'ego masz? Z ciekawości.
Aj, kurwa. Dużo jeszcze mam, nie bój, nie bój się.
Musiałem sprawdzić, że na pewno poszła. Dobra, Chikę na chwilę mam z głowy. Pra... No właśnie.
Ja mogę bezpośrednio do biura ci wejść, co? <laughs>
Um.
No i masz te swoje nowe wyczucie, kurwa.
O, babeczka.
I wiesz co? Póki ty jeszcze, to, póki ten... Może ja pójdę odwiedzić toaletę.
To idź.
No, jak wrócę, to ci dojadę.
Co?
Jak tam, Ciapek?
A jak ma być? Ej, ja jej nie widziałem znowu.
<laughs> Mówiłem, że cię dojadę. Ej, wiesz co? Bo mam wrażenie, że patrząc na ciebie, jak jesteś w biurze, powoduje, to powoduje, że tak jakby wiem, kiedy spierdolisz. Nie będę patrzył na ciebie.
Ja też patrzyłem, kiedy jesteś na kamerach i wysyłałem im wtedy.
No ale w twoim przypadku to, to działa aż za dobrze.
Bo ja jestem długo na kamerach.
No to na ciapek. Kamery we FNAFie to jest coś tego typu, że wchodzisz na kamerę na pół sekundy i wychodzisz. Zaufaj mi, tak to działa.
Dobra. Ej, no klikaj!
<laughs> Ej, no klikaj!
Bo kliknąłem, nie? A to nie działa.
Ja tak samo miałem.
No.
Myślałem, że kliknąłem, a tu dupa, jednak ja kliknąłem. No. Walter White siedzi w biurze, broni się przed animatronikami.
Poczekaj. Nie mów mi o tym teraz, kiedy stoisz prawie pod moimi drzwiami.
Ciapek, to jest tylko je... chwila sprawdzić, czy kuca, czy nie kuca. No to nie jest takie ciężkie.
Jeszcze kamerę muszę mieć ustawioną.
To jest jedna sekunda. Włączyć kamery i wyłączyć.
Już podchodzisz do tych drzwi, czy nie?
Jeszcze nie, jeszcze poczekaj. Jeszcze masz dużo czasu. No, pięć sekund.
No, pięć sekund, dobrze. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. I teraz czy po nim podeszłeś, czy nie?
Już po sprawie. Nie, już, po, już, po, już nie mam mnie tam.
Bo zamknąłem za szybko. To jest, to był mój błąd.
No, polecam ci sprawdzić, czy Foxy kuca. A ty skurwysynie, zamknął drzwi. A myślałem, że nie sprawdzi. No coś ci za dobrze idzie teraz. Tylko wciul prądu marnujesz, a jest dopiero druga.
Za dużo prądu użyłem, dlatego za dobrze idzie.
No, ale wiesz, Fryderyk Fazbear już ciebie przytuli, jak za dużo go zużyjesz.
Tak? Aha.
Tak.
Nie no, ja nie widzę tej Chiki, to mnie denerwuje, ty.
Kiblu też może być, wiedziałeś o tym?
Nie.
No, no to wiesz już.
I nie widzę Chiki.
A ja widzę.
Gdzie?
Stoi, stoi w kuchni, znaczy w kuchni, w kiblu.
A, w kiblu? Ona może być w kiblu? Nie pamiętam.
Może być. Może być nawet w twoim biurze za chwilę, jakbyś chciał.
Jeszcze nie widzę.
<laughs>
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
No jak tam jej życie ci dalej tam, przecież widzę, że sobie radzisz. Jest trzecia, czterdzieści dwa procent. Oszczędzaj prądu trochę jeszcze i będzie git.
No oszczędzam. Póki nie ma Chiki.
No dokładnie. No jeszcze na scenie stoi, jeszcze musi się wysikać, jeszcze, jeszcze na korytarz wejść. Trochę to potrwa, wiesz.
A jak tam Foxy? Mm.
Ale jeszcze, jeszcze sobie posiedzi. Lubi siedzieć.
Tak?
Śpiewać.
Da da dum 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 da dum dum diddly
A Bonnie?
Też posiedzi sobie.
dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Jeszcze troszkę. Ale niedługo cię odwiedzi, więc się przygotuj na odwiedziny.
Odwiedziny? Mówisz?
Tak. Dokładnie.
Dobra, najpierw będzie Bonnie, a dopiero później będzie Chica, dobra.
Dokładnie.
No, więc... Prądu może starczy.
No, jak pooszczędzasz trochę, jak trzymasz te dwadzieścia procent do piątej, to może, może trochę będziesz miał szczęście i ci się uda. Nie, Chica jeszcze se posiedzi w kącie. Poczekaj.
A bo ona w kącie siedzi.
Tak, dokładnie. Foxy'emu się już powoli zaczyna nudzić.
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Więc uważaj. Jeszcze trochę se posiedzi. Jednak. No, Chica już przyszła cię odwiedzić. Widzisz, jak cię lubią mocno. No. Foxy'emu się już bardzo znudziło.
Mówisz?
No. No i czemu zamknąłeś te drzwi? Chciał cię tylko przytulić. No już poszedł, nie mój się. Chica, Chica zanim przyjdzie, to minie pół roku.
Nie ma się czego bać. Wiesz.
Te piętnaście procent to się martwię, że mi nie wystarczy.
No to tak nie śpiesz się dużo już. Nawet nie wchodź w kamery. Ci się nie opłaca nawet już.
Czekam tylko teraz na Bonniego i na Chica.
No to poczekaj.
A Chiki nie będę widział znowu, bo to mnie denerwuje.
Mówię ci, Chica jest leniwa dzisiaj, nie przyjdzie ci już do ciebie, nie odwiedzi.
A Bonnie?
Bo oni, jak będzie mu się chciało.
Czy przyjdzie?
No tak jakoś, jak będzie mu się chciało. No, jak se posiedzi w kącie, to przyjdzie. Nie martw się, czy Chica nie przyjdzie już.
No ja ci nie wierzę, ty.
Jeszcze do kibelka musi wejść. No wiesz.
Kurde, sześć procent.
No, no to nie świeć już kurwa tymi drzwiami, albo zdechniesz, albo nie zdechniesz, proste.
O.
No i chuj, nie zdążyłem nawet już nic zrobić.